Siemka, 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 jestem Krafcik131, a to jest pierwszy mój vlog na kanale. I po prostu chciałem wam powiedzieć o takich rzeczach, na przykład, czego długo nie nagrywam. Nie nagrywam dlatego. Szkoła. Nawet mogę wam pokazać mój plan lekcji, mam tutaj bardzo dużo lekcji. Dzisiaj miałem nawet 6 lekcji, jest piątek. To są moje lekcje, te wszystkie, o to, to są lekcje. O to. To są lekcje wszystko. No, to są lekcje. Drugie. Nie pomyślcie sobie, że na przykład, nie wiem, ja jestem taki młodziak i że dlaczego jestem, że będę głupi, że na filmiki będą głupie. Nie, to nieprawda. Będę nagrywał dużo filmików, na przykład z No More Room is Hell, GTA San Andreas, ciekawostki, tajemnice i ciekawostki. Może nawet jak będziecie chcieli, to GTA San Andreas. Może jeszcze będę nagrywał... Może będę jeszcze nagrywał nawet... Znaczy będę na pewno nagrywał Garry's Mod Zabawy, Team Fortress, Minecraft, Loadout, coś tam, pamiętam, że jeszcze coś tam... O tutaj pokażę wam moje wszystkie gry, nie będę przedłużał. No, tu Orion Dino, No, znaczy No Bis Alpha, MyPixel, o kurde, MyPixel mi się włączył, to nic. To nic. Wyjdę od razu z tego. No, wyszedłem z tego. Czy tak, Garry's Mod, Team Fortress, Marvel nie będę nagrywał, Spiral Kings, nie chodzi mi. Symulator farmy, no może jak mi się zechce. No More Room is Hell, Harry Potter, nie myślę sobie, że będę Harry Pottera nagrywał. Dotę. Dotę na pewno nagram. Dota jest fajowa gra. Mogę nagrać jeszcze odcinek z Margonem będę. Słyszeliście chyba o takiej grze. Margonem. Na pewno słyszeliście. Jak nie słyszeliście, to trochę źle, bo Margonem czadowa gra. 21 level. Będą ciekawostki, na przykład gdzie expić, gdzie dobrze expić, gdzie zdobyć dobre itemki, gdzie zdobyć dobre itemki. Jest teraz nowy event, nowy event słodkości, taki jakby urodzinowy. No. <clears throat> No i to są te wszystkie rzeczy, jakie chciałem powiedzieć. Będę robił na przykład odcinki bonusowe, że na przykład robię tam jakieś rzeczy, na przykład zakładkę do książki miałem robić, jeszcze coś tam. Właśnie dodatkowe będą jak expić na Margonem.
Jakie najfajniej sobie na Garry's Modzie dodatki zgrać i tak dalej, i tak dalej. O co po pierwsze będziecie prosić? Niedługo zaczynam pisać piosenkę, żeby dawaliście więcej subskrypcji. Bo po prostu mnie jest trochę żal, że subskrypcji mam tak mało, a filmiki są fajne. Fajne. Za niedługo wrzucę MyPixel. No. To te vlogi na razie, ten vlog nie jest na razie taki wielki, bo to jest taki początkowy vlog, jak będziecie pisać komentarze, nie wiem. Masz dziewczynę albo coś takiego. No to wtedy będę robił po 10 minut. Od razu nagrywam przez Bandicam niekupiony, więc mogę nagrywać tylko po 10 minut. Więc nie zdziwcie się, że odcinki będą krótkie. No to chyba już koniec będzie tego vloga. Chyba nie będę więcej. O! Jeszcze będzie seria na pewno Troll na Omegle. Troll na Omegle to jest fajowa stronka, można potrolować ludzi i będziemy omijać takich ludzi, co są naprawdę chorzy. No to ja na sam koniec żegnam się z wami. Cześć i razem. Siema.